Witam Was serdecznie. Ze względu na zmiany pogodowe postanowiłam wrócić do pierwotnej scenerii, ale jeżeli chcielibyście, abym kolejne moje lekcje nagrywała w plenerze, oczywiście jeśli pogoda mi na to pozwoli, to dajcie znać w komentarzach. A jeżeli zawitałeś, zawitałaś po raz pierwszy raz na moim kanale YouTube, bardzo się cieszę. Mam na imię Monika i zachęcam Cię do zapoznania się z moimi poprzednimi lekcjami, a linki do nich znajdziesz poniżej w opisie. W tym odcinku skupię się na dwóch niesamowicie zdolnych braciach, którzy zapisali się w historii stepu. Gregory Hines oznajmił kiedyś, że gdyby ich biografia została kiedykolwiek sfilmowana, to ich numery taneczne musiałyby być wygenerowane komputerowo, ponieważ nikt nie dałby rady teraz ich naśladować. A mowa o Nicholas Brothers. O dwóch już nieżyjących afroamerykańskich braciach, Fayardzie i Haroldzie, którzy w połowie XX wieku zasłynęli w Filadelfii. Kiedy przeprowadzili się do Hollywood, dzielili czas między filmem, między klubami nocnymi, koncertami, Broadwayem, telewizją oraz obszernymi koncertami, jak w Afryce, w Ameryce Łacińskiej czy w Europie. Fenomen braci polegał na ich niepowtarzalnym stylu tańca, który wyćwiczyli sami bez żadnego wykształcenia w tym kierunku. Oni obserwowali tylko tancerzy stepujących w wodewilu, czy też wybitnych artystów na scenie. Styl Nicholas Brothers łączy w sobie balet, step i akrobatykę, dzięki czemu byli niepowtarzalni i niesamowici. Jednym z ich charakterystycznych ruchów był przeskok w dół po długich, szerokich schodach, jednocześnie kończąc swój ruch na stopniach szpagatem. Ich najsłynniejszy występ był finałem filmu pod tytułem Stormy Weather z 1943 roku do melodii Jumping Jive.
Prawda, że niesamowici? Nawet Fred Astaire powiedział kiedyś braciom, że ten numer taneczny był najwspanialszą muzyczną sekwencją filmową, jaką kiedykolwiek widział. A legenda baletu Michał Barasznikow nazwał ich najbardziej niesamowitymi tancerzami, jakich w życiu widział. Szczerze, zgadzam się z nimi w 100%. Dlatego też nie dziwię się, że takie gwiazdy, między innymi jak Michael Jackson, Janet Jackson czy Debbie Allen, byli jednymi z wielu uczniów Nicholas Brothers za czasów, kiedy prowadzili oni kurs mistrzowski ze stepu. Myślę, że tyle informacji na tą chwilę starczy. Jeśli będziecie chcieli dowiedzieć się więcej na temat, jakie gwiazdy stepu uczyły się u Nicholas Brothers, to zachęcam Was do poczytania o tym, a my teraz przystępujemy do lekcji.
Slam. Jest to podskok z rozluźnionymi stopami. Natomiast finalnie, kiedy stopy opadają na ziemię, kolana są bardzo wyprostowane. Różnica między slam a jump. Slam to podskok na wyprostowanych kolanach, gdzie stopy znajdują się bliżej podłogi niż w jumpie. Jump to podskok, podczas którego opada się na przednią część stopy, a kolana są ugięte. Chug. Stopa obciążająca przesuwa się do przodu i kończy ruch na pięcie. Można to również zrobić obiema nogami jednocześnie. Pull. Ruch rozpoczyna się od położenia przedniej części stopy na podłogę, a następnie szora się nią do tyłu, aż stopę oderwie się od podłogi. Przed Wami kolejna choreografia. Pamiętajcie, aby nie robić przeprostów w kolanach podczas wykonywania ruchu slam. Róbcie to z wyczuciem, aby nie nabawić się kontuzji. Pierw posłuchajcie i zapamiętajcie kroki, jakie po sobie następują. Zapamiętajcie rytm i na spokojnie, powoli zacznijcie ćwiczyć wraz z nagraniem.
Slam, chug, chug, pull, heel, step, pull, heel, step, step, chug, chug, slam. Slam, chug, chug, pull, heel, step, pull, heel, step, step, chug, chug, slam. Slam, chug, chug, pull, heel, step, pull, heel, step, step, chug, chug, slam. Slam, chug, chug, pull, heel, step, pull, heel, step, step, chug, chug, slam. Slam, chug, chug, pull, heel, step, pull, heel, step, step, chug, chug, slam. Slam, chug, chug, pull, heel, step, pull, heel, step, step, chug, chug, slam. Slam, chug, chug, pull, heel, step, pull, heel, step, step, chug, chug, slam. Slam, chug, chug, pull, heel, step, pull, heel, step, step, chug, chug, slam.
Poćwicz chwilę samodzielnie, a jeśli poczujesz się na siłach, spróbuj trochę szybciej. Dla osób, które czują się bardzo dobrze w tej choreografii, mogą spróbować jeszcze szybciej. Za nami już ósma część choreografii, także mam nadzieję, że poprzednich 7 zostało przez Was opanowanych do perfekcji, ponieważ im systematyczniej ćwiczycie, tym łatwiej będzie Wam zapamiętać kolejne części. Te choreografie są po to, aby podszkolić się w nowo poznanych krokach, także zachęcam Was bardzo gorąco do zasubskrybowania mojego kanału, aby być właśnie na bieżąco z nowymi krokami i z nowymi częściami choreografii. Oczywiście, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Jeśli podobał Wam się filmik, dajcie łapkę w górę, będzie mi niezmiernie miło, a ja życzę Wam owocnych ćwiczeń i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!